No to dzisiaj gramy znów w Minecrafta. To jest już odcinek drugi. No oczywiście z pierwszego sezonu, no ale drugi. Drugi to drugi, tak? W końcu jakiś dobry odcinek. No to tak, mam tutaj taką wiadomość, którą na pewno się zdziwicie. E, mam stronę na Facebooku. Czyli tak, od teraz będziecie mogli mnie śledzić na bieżąco. Czyli y, ja będę wstawiał zawsze jakąś godzinkę przed albo pół przed zrobieniem filmiku będę wstawiał e, opis tego filmu, o czym to będzie. Znaczy nie zawsze. I teraz taka nie za, nie za miła ciekawostka, czyli tak, e, nie będę nagrywał codziennie, tylko taki dłuższy czas, czyli na przykład co cztery, co trzy dni. No ponieważ no budżet na to mi nie pozwala. E, budżet chodzi mi o czas. No, tak o czas mi chodzi. No to jeszcze może... Nie, dobra. Wszystko, wszystko co chciałem powiedzieć, powiedziałem. No teraz zaczynamy grę. Jak widzicie, jest już wczesny ranek. Tak więc możemy, no, zacząć już grać. No to zaczynamy. Co pierwsze, co będziemy robić, to zrobienie, zamiast wooden zrobimy właśnie stone. To jest ze stone'a po prostu. Kill off ze stone'a. Tak, tak, tak to fachowo mówić. Kill off ze stone'a. Kill off, kill off. Miał być kill off. I dzisiaj zrobię sobie zbrojkę. E, tak, zrobię sobie zbrojkę z krów. Tutaj zaraz będzie ładnie działało, więc zaraz zrobimy sobie tą zbrojkę. O, więc nie potrzebujemy tylko krowy. Są tam krowy. Teraz mam strasznie lagi przez F P S-y. Ale to się da radę załatwić, bo niedługo po prostu nie, nie będę takich lagów. Naprawdę. Zapewniam was, zapewnia, zapewniam was, lagów takich nie będę miał. No w sumie to cztery, to pięć, sześć, siedem. Chyba, chyba na zbroję jest osiem. A, to zrobimy zbroję. Ojej, ale ucieka.
Czyli jakie zbroje wykonać? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, chyba coś w tym stylu. Już nie pamiętam. A nie, zbroje. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, osiem. O tak, osiem. To będzie osiem. A jeszcze tak dla pewności zrobimy sobie troszeczkę więcej. O, ładnie będzie. O. Siedem? Hmm. Nie ma ósmej. Dziwne. No ale praktyczne. Zawsze tak jest. No będę musiał pewien strzęć dodać. No nieźle. Czekaj, gdzie my jesteśmy? Nie zgubiłem się, tak dobrze idę. Tak, dobrze idę, dobrze. Tam jest obok mój domek. I witam i do widzenia. Ale dlaczego? Rajkrów, rajkrów, tak, to rajkrów. Oj, i się wyszło. D siedem. Wow. Coś tam może być, chociaż jakiś iron. Zaraz zobaczymy. To może to możemy tam przejść na chwileczkę. Wow. To pięknie, ale... O, węgiel, węgiel. Węgiel się przyda teraz do przepalania mięska. Fajnie, że w węglu jest tak dużo. W jednej, w jednym miejscu jest po prostu tego węgla dużo.
czternaście. No to teraz zrobię sobie zbroję. Czy to jeszcze te cztery wybiję? I zrobimy sobie zbroję. Bile się da. No to ja to może je powybijam i wrócę. Za chwilkę. No dobra, jestem... No dużo ich nie powybijałem, ponieważ właśnie mi się miecz skończył, więc wybiłem ich dosyć mało. No jest dobrze, dobrze, już prawie przeszłem. Jestem w domku. No i to zrobimy, no i pójdziemy do cave'ów. Jak znajdziemy żelazo, no to... No to znajdziemy żelazo, jak znajdziemy żelazo, to znajdziemy żelazo, tak. No po prostu, no raczej już dużo to my nie zrobimy. Po znalezieniu żelaza. Oczywiście, ładnie. Zrobimy mieczyk. Siach, siach. Jeszcze jedno, tak dla szpanu. Żeby nie było tak, że mi się połamią i nie będzie więcej. A, a jakby ktoś nie wiedział, to tak oto robi się skórzaną tunikę. O, starczy mi jeszcze na jedno. Hmm. No to może hełm? Ile mi jeszcze zostało? Dwa. Dwa na cały armor. O, nie da się. A. O, no i pięknie. Zostało mi dwa na cały armor. Czy zaraz zrobię cały armor. Lecimy na cały armor.
Przynajmniej z trzy krowy trzeba zabić jak nie, jak nie więcej. Coś z tobą. Ile to będzie? Sześć. No i może jeszcze jedno, jak się pofarci. Jeszcze jedno, jak się pofarci, pofarci się nam jeszcze jedno, jeszcze jedno znalezisko. Pofarciła się. Jedno znalezisko. O, nawet dobrze, więcej. No jest siedem. To wracamy do domku. Idziemy na nockę do domku. No a później, no, idziemy już trochę pozabijać. Matka, szybko do domu. Szybko się robi noc, o matka. Czy ja zdążę? Chyba to powinien zdążyć. Szybko. Ho, zdążyłem. Nieźle, no dobra. O, już, już wstaliśmy tak szybko. Zapomniałem, że tak szybko wstajemy. Dobra, to się wszystko przepali. Idziemy do cave'ów. Cave'y nie będą takie długie, bo zbierzemy troszeczkę żelaza, jak najmniej żelaza zbierzemy. No i praktycznie to będzie cały, cały, no, cały cave, no. Zapomniałem o najważniejszych. Najważniejszej rzeczy, jakie jest. Pochodnia. Bym zapomniał i po cienku las? No, nie ma opcji. A może do cave'u wybra-, wybierzemy się w następnym... No tak, w następnym odcinku wybierzemy się do cave'ów. Dzisiaj nie dam rady. Wybrać się do cave'ów, bo to przynajmniej będzie strasznie długa historia z tymi, z tymi cave'ami. Dzisiaj może zrobię takie krótkie przygotowanie właśnie do tych cave'ów. No to by było dobre, jakbym zrobił. No to może na dzisiaj to będzie tyle. No to yy, tak.
Cześć, czołem i jeszcze powiem tak, mam nowy kanał na, na Facebooku. No i to będzie wszystko. Subskrybujcie mój kanał. To jest y, dobre. Y, subskrybujcie mój kanał. Będziecie pamiętać? Subskrybujcie mój kanał. No dobra, no to cześć, ziomy.